Cześć! Przedstawimy Wam dzisiaj kilka sposobów na wykorzystanie narzędzia wypełnienie generatywne w programie Adobe Photoshop w wersji beta. Na początek odpalamy sobie dowolną fotografię. W naszym przypadku będzie to zdjęcie ze stoka przedstawiające budkę ratowników z plaży w Miami. Fajnie by było dodać jej nieco przestrzeni, na przykład z lewej strony. Na początek odblokowujemy warstwę, a następnie wybieramy narzędzie kadrowania. Tutaj spróbujemy nieco powiększyć obszar roboczy z lewej strony i trochę od góry. Teraz wybieramy narzędzie zaznaczania i najeżdżamy kursorem na fragment obszaru roboczego ze zdjęciem. Zaznaczamy obszar, pozostawiając niewielki zapas przy krawędzi z lewej strony i od góry. Po naciśnięciu prawym przyciskiem myszy wybieramy opcję Zaznacz odwrotnie. Teraz na dole obszaru roboczego klikamy w pole Generuj generatywnie w przypiętym widżecie narzędzia zaznaczania. Pole pozostawiamy puste i klikamy Generuj. Daję sobie chwilę na przetworzenie danych i przygotowanie warstwy generatywnej. I voilà! Właśnie uzyskaliśmy pierwszą warstwę generatywną. Z prawej strony w przyborniku możemy wybrać jeden z trzech wariantów opracowanych za pomocą sztucznej inteligencji. Wybierzmy sobie teraz narzędzie lasso, którym zaznaczymy nieregularny kształt. W polu Wypełnij generatywnie wpisuję w języku angielskim słowo chmury, element, który chcę wygenerować. Po chwili otrzymujemy trzy warianty warstwy generatywnej z chmurami. Kolejnym sposobem wykorzystania wypełnienia generatywnego jest usuwanie obiektów ze sceny. Za pomocą lassa lub innego narzędzia zaznaczamy pole wokół obiektu, którego chcemy się pozbyć ze zdjęcia. Następnie pozostawiamy puste pole Wypełnij generatywnie i klikamy Generuj. W podobny sposób możemy dodać inne elementy do obrazu, na przykład palmę czy psa. Jeżeli efekt pracy sztucznej inteligencji nam nie odpowiada, to możemy wygenerować kolejne trzy warianty wypełnienia generatywnego. Wszystkie są dostępne w podglądzie i do wyboru w przyborniku po prawej stronie. Na sam koniec szybki rzut oka na to, co wygenerowała nam sztuczna inteligencja i na obraz źródłowy. Jeśli spodobał się Wam ten materiał i chcielibyście zobaczyć ich więcej, to dajcie o tym znać w komentarzach. Nie zapomnijcie o łapkach w górę i subskrypcji kanału. Cześć!